Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj pokażę Wam górską ciężarówkę terenową cztery na cztery. Kto tłumaczył tę nazwę? dwieście dwadzieścia jeden elementów za osiemdziesiąt pięć złotych katalogowo. W al.to jeszcze tego zestawu nie znajdziecie, więc zostawiam Wam link do zestawów z LEGO City, bo pewnie na dniach ten zestaw się pojawi. Albo już się pojawił, kiedy oglądacie ten materiał, bo w sumie też nie wiem, kiedy ja go będę emitował. W każdym razie tak to się prezentuje. No i szczerze mówiąc, jeśli szukacie tutaj nawiązań do Land Rovera Defendera, to pewnie słusznie. To, co ten samochód odróżnia od wielu innych z LEGO City, to na przykład to, że mamy podnoszoną maskę. Mamy tutaj też wciągarkę, no i muszę powiedzieć, że zapachniało mi takimi klimatami retro. Jest tutaj też mapa, która tak na pierwszy rzut oka wygląda jak nadruk na tajlu, a nie naklejka. Byłoby fantastycznie. No i może jest tutaj jeszcze kilka innych smaczków, które okażą się nadrukami, a nie naklejkami. No jeśli tak będzie, to będę naprawdę ukontentowany, biorąc pod uwagę, że ten zestaw ma naprawdę atrakcyjną cenę katalogową. No to co? Idziemy otwierać pudełko, a potem zobaczymy, jak prezentuje się ten maluch. W pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego piątego roku możecie zobaczyć sporo samochodów w serii LEGO City i to kompletnie różnych. A to jakiś food truck z donatami, a to jakaś kolejna karetka, a to również między innymi ten samochód terenowy i kurczę, on mi się podoba. Tak na pierwszy rzut oka, oczywiście zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, ale zobaczcie, ile mamy tutaj wyposażenia. Jest mapa, jest latarka, jest jedzenie, apteczka, jeszcze z tyłu mamy jakąś saperkę, aparat, nawet jest i kompas. Jest tego całkiem sporo i też jestem ciekawy tego, jak prezentuje się klapa. Kurczę, naprawdę na pudełku to się zapowiada na całkiem udany model. Jeśli chodzi o worki, tych znajdziemy wewnątrz cztery. Ja nie wiem, dlaczego to jest zestaw, który został spakowany w plastikowe opakowania, bo wydaje mi się, że im dalej w las, w sensie z każdym kolejnym rokiem powinno być tego mniej, a tu jak na razie wszystko znowu w plastiku. Tak prezentuje się arkusz naklejek, jest ich raptem pięć, a to oznacza, że mapa jest nadrukiem. Instrukcja jest bardzo niewielka. Dajcie mi moment, zaraz ten samochód tutaj wróci, ale już zbudowany.
Ładny, proporcjonalny, posiadający dużo akcesoriów, posiadający fajne nadruki i niewiele naklejek, e, posiadający podnoszoną maskę, wciągarkę. Serio, czy to na pewno Lego? E, czy na pewno jesteśmy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym albo dwudziestym piątym, a może wtedy to oglądacie? No naprawdę, muszę powiedzieć, że ten zestaw jest bardzo udany. Wiecie, ja jestem przyzwyczajony, że ostatnio w LEGO City, kiedy mamy jakieś schowki, skrytki, to tam brakuje akcesoriów, że trzeba dokładać z własnych zasobów. A tutaj, po pierwsze, zacznijmy w ogóle może od tych skrzynek. W tej skrzynce znajdziemy banana, latarkę i jakiś bidon na wodę. W drugiej skrzynce z kolei znajdziemy więcej takich rzeczy, powiedziałbym, technicznych, no bo tutaj mamy tematy żywieniowo, mm, też trochę techniczne, dobra, nieistotne, jest to po prostu rozłożone. Tu znajdziemy lornetkę, znajdziemy klucz, znajdziemy apteczkę, no i jest tutaj jeszcze kompas. Oczywiście drugi dostajemy w tym zestawie jako element zapasowy, więc jeśli macie deficyt kompasów, to w tym zestawie możecie sobie trochę tego nadrobić. Oczywiście dach możemy zdemontować i zajrzeć do środka. No i tu znajdziemy miejsce, gdzie możemy się przespać. Co prawda nie jestem fanem tej naklejki i też nie jestem fanem tego, że nie ma tam jakiejś takiej blokady, choćby, nie wiem, studa, do którego możemy wpiąć ten śpiwór. I trochę mi się to kojarzy z serią LEGO Friends. Tam takie motywy się pojawiały, ale okej, wrzucam to tutaj luzem. Łopatę również wrzucam luzem, bo wiecie, jadąc w las można kogoś zakopać. Oczywiście tu zmieścimy sobie dwie minifigurki, bo mamy miejsce dla kierowcy oraz dla pasażera. I jak na samochód o tak niedużych rozmiarach, to jest akurat bardzo fajna opcja. I nawet znalazło się miejsce na nadruk z zegarami. Super sprawa. Jeśli chodzi o to, jak samochód wygląda od boku, to jest ok. Mamy tutaj rzeczywiście to wszystko w miarę proporcjonalnie rozwiązane. Z przodu oczywiście mamy tę działającą wciągarkę. No i możemy sobie oczywiście ją rozciągnąć choćby i w ten sposób i możemy ją sobie zwinąć. To jest bardzo fajny bajer. Myślę, że też jeśli chodzi o możliwości bawialne, zdecydowanie na plus. No i możemy sobie powiedzmy jeździć w ten sposób. A co mamy tutaj? Ano, mamy opcję podnoszenia maski i to też zostało bardzo fajnie rozwiązane. Możemy zerknąć do środka. No nie ma tutaj nie wiadomo jakich fajerwerków, bo samochód jest niewielki, więc nie ma co spodziewać się ogromnego silnika, który nam spod tej maski wyskoczy, ale taka funkcja na podnoszenie maski zdecydowanie na plus. Chyba najgorzej wygląda tył samochodu, z tego względu, że przez tę sześciostudowość on wydaje się być dość wąski, a dość mocno wysoki, więc mam wrażenie, że tutaj delikatnie można mieć takie przekonanie, że lekko gubią się proporcje, ale kiedy zamontujemy dach, to już takiego przekonania nie mam. Kurczę, naprawdę on dobrze wygląda i nie ma co ukrywać. Warto ten model pochwalić.
A tak prezentuje się minifigurka, którą znajdziemy w tym zestawie. No i przede wszystkim zwróćcie uwagę na tę naprawdę dużą mapę. dwa na trzy study, jeśli chodzi o wymiary. No i mamy tutaj rzut na jakiś las, góry, jeziora i tak dalej. Super to wygląda. Co do wyglądu minifigurki, no to jest ubrana w jakąś taką kamizelkę, wiecie, w stylu kamizelki rybackiej. Buźka z drugiej strony nie posiada nadruków, a na wyposażeniu znajdziemy również aparat. Wow, życzę sobie i wam więcej tak udanych samochodów z serii LEGO City. No on po prostu mi się podoba, jest zgrabny, nie ma tutaj jakichś dziwnych braków, nie ma tutaj czegoś, co powodowałoby jakieś takie dziwne deformacje. I naprawdę ten samochód jest po prostu piekielnie udany, nie mam się do czego przyczepić. No okej, mogłoby nie być naklejek, mogłyby to być nadruki, no bo wiecie, że po prostu kiedy weźmie to taki dzieciak sześć lat lub więcej, no bo tak mamy na pudełku i będzie się nim bawił, to po prostu te naklejki z czasem będą się niszczyć. Ja tego nie oceniam z perspektywy mojej, gdzie ten zestaw po prostu powędruje gdzieś na półkę i będzie się trochę kurzył, tylko z perspektywy docelowego odbiorcy. Pewnie nadruki byłyby zdecydowanie bardziej trwałe, ale poza tym nie widzę tutaj minusów. Dawajcie znać, co wy sądzicie o tym zestawie, czy też jesteście jego fanami. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!